Czas obudzić w sobie prawdziwego wojownika gotowego na wszystko. Sztuka śmiałości nie polega na czekaniu na idealny moment. To sztuka wkraczania na arenę życia z podniesioną głową i ognistym sercem. Odwaga to nie tylko cecha, to sposób życia. To twoja zdolność do przekształcania marzeń w rzeczywistość, do podejmowania decyzji, które inni uznaliby za szalone. Jesteś tutaj, by przełamać granice. Wiesz, co jest gorsze od porażki? Nie próbować wcale. W każdej chwili, gdy pojawia się strach, pamiętaj, że to tylko iluzja. Zmierz się z nim, patrząc prosto w oczy i pokaż mu, kto tu rządzi. Śmiałość to twoja supermoc, której nikt ci nie odbierze. Każdy krok, który robisz, każdy odważny ruch, to manifestacja twojej determinacji. Twój duch jest nieposkromiony, a twoje serce bije w rytmie sukcesu. Nie czekaj na pozwolenie, by być wielkim. Bądź nieprzejednany, bądź śmiały, bądź tym, kim zawsze pragnąłeś być. Ruszaj naprzód, z ogniem w sercu i pewnością siebie, która rozświetla mrok. To jest twój czas, twoja chwila. Niech świat cię usłyszy, niech poczuje twoją siłę. Teraz jest moment, by zdefiniować siebie na nowo. Śmiałość to twoje imię, a determinacja twoja broń. Naprzód, bo świat czeka na twoją wielkość.